DoubleCubing. Dzisiaj pokażę Wam metodę podstawową, czyli LBL do kostki 2x2. Przejdźmy od pomieszania kostki. To jest metoda bardzo prosta. Myślę, że przedstawię ją Wam w dość łatwy sposób i żebyście to wszystko zrozumieli. Dobra. Pierwsze, co musimy zrobić, to ułożyć jedną warstwę, ale żeby wszystkie kolory, znaczy żeby te kolory pasowały do siebie. Preferuję na razie ścianę białą. I ułóżmy, zaraz pokażę Wam. To jest podobne jak w kostce 3x3. Tak? I widzimy, tutaj ten pasek się zgadza cały. Tak? No i mamy ułożone. Drugim, co będziemy musieli zrobić, tutaj będzie ten wykorzystywany już algorytm, to ułożyć żółtą ścianę. Tak? Czyli będzie to algorytm taki. I wykonujemy go aż dopóki klocek nie wskoczy na swoje miejsce. Już widzimy, skoczył i dokończamy go i przesuwamy następną warstwę. I robimy to tak samo. No i widzimy, mamy już żółtą ścianę, ta się nie zniszczyła. Teraz szukamy pary dwóch klocków na wyższej ścianie, które są obok siebie, tak? Czyli tutaj mamy fioletowy. Ten nie może być, bo nie są obok siebie. Tutaj też, tutaj też, czyli tu. I przesuwamy pod ten kolor, który pasują, czyli pasują pod fioletowy. Teraz obracamy kostkę, żebyśmy mieli ten kolor z tyłu i wykonujemy taki algorytm. Powinien wam się tutaj wyświetlić. I kostkę mamy ułożoną. Dobra, jest też taki drugi przypadek. Ułożyliśmy już białą ścianę, żółtą ścianę i nie mamy dwóch pasujących kolorów, tak? Widzimy, żaden nie pasuje z tych. Więc przesuwamy ten klocek tu, tak? Żeby były do siebie pasowały po ukosie. Ten pasuje z tym i po ukosie, czyli tu, ten pasuje z tym. I wykonujemy ten sam algorytm co wcześniej. Tak? Widzimy teraz pasują, więc przesuwamy i jeszcze raz. Dobrze. Niekiedy w tej kostce mogą się zdarzyć skipy, więc że układacie i pominie wam się jeden etap, więc chodzi wtedy szybciej. Metoda jest naprawdę bardzo prosta i ja osiągam nią czasy, mój rekord to jest 11.1, więc myślę, że naprawdę dość szybko, no w granicach do około, myślę, że na początku będziecie układać około 30 sekund tą metodą.
To chyba byłoby na tyle. Polecam tą metodę, proszę o komentowanie naszych filmów, ocenianie. Jeśli macie jakiekolwiek pytania do tej metody lub do jakiegokolwiek innego filmu, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiemy. Na razie.